Never gonna give you up.
Siemaneczko, z tej strony Blitix, dzisiaj będziemy grać Infenctious Smile. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Także chodzi o to, żeby nie wpaść w białe, bo się zamienia w uśmiechniętego potwora, że tak powiem, najlepiej w te właśnie żółte i też mogą właśnie złapać. To nie żółte, tylko pomarańczowe, to no, jak to? To umiera się. W moim przypadku chcę tak. Dobra, to, to się widzimy w tym miejscu, co dedłem. No i jesteśmy w tym miejscu, co dedłem. Teraz. Kurde, nie strzeliłem go. Nie wiem, po co to jest spawn point. I właśnie do tego się schowam. No wiem, się schować. Jakby się spadało, bo się, bo się zapada czasami. I zadanie, żeby pokonywać te uśmiechnięte stwory. Jak będę pilnował tu wejścia. A to zrobię cięcie, jak coś będzie się e, no zdarzało, to oczywiście wam to pokażę. Dobra. Pójdę. Zobaczcie, co się tam dzieje. O, nadchodzą, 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 nadchodzą. Jeszcze raz. Jest dara. Dobra, jak jeden przyjdzie, to zaraz drugi przyjdzie. Hmm. Tu.
Tak, nic nie ma. Tego. Nie wiem dlaczego, ale ciągle myślę, że te efekty, co latują, na przykład tu, to są wypite potki. No, na przykład jest ta sama twarz, no. Skąd mam wiedzieć, czy no. Nie. Tak no. To było niebezpieczne. O, coś tu akcja dzieje. Poleciał. Już nie ma nic. Idę po kolejną pompkę. O. Dobra, już nie ma. No to na tyle z tego odcinka. Polecam do subskrypcji, do lajkowania kanału. O, właśnie już zapada się. No i cześć.